Czym jest system P S I? Przemyślany system informacyjny P S I. System zarządzania treścią strony internetowej oraz strony podmiotowej Biuletynu Informacji Publicznej jednostki publicznej. Jest jednym z elementów projektu Razem Zmieniamy Przemyśl. P S I jest odpowiedzią na oczekiwania jednostek, które obecnie nie posiadają zasobów pozwalających świadczyć usługę dostępu do informacji publicznej w sposób niedyskryminujący beneficjentów końcowych ze szczególnym uwzględnieniem niepełnosprawności. Zapewnienie jednego standardu dostępu do informacji dla osób ze szczególnymi potrzebami w oparciu o miejskie standardy dostępności cyfrowej dla miasta Przemyśl. Wykonany w dwa tysiące dziewiętnastym roku audyt wykazał, że dziewięćdziesiąt osiem procent stron internetowych jednostek oświatowych nie spełnia standardów dostępności. dziewięćdziesiąt procent biuletynów informacji publicznej nie spełnia podstawowych wymagań przewidzianych dla tego typu publikatorów. Rozwiązaniem jest realizacja przedsięwzięcia, które pozwoli poznać stan obecny oraz zrealizować szereg działań, które pozwolą na osiągnięcie wysokiego stopnia dostępności cyfrowej. Przedsięwzięciem objęte zostaną przedszkola, szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe i licea oraz inne podmioty miejskie. Opracowaliśmy standardy dostępności cyfrowej, w których znajdują się wytyczne w zakresie przygotowywania stron oraz treści, aby spełniały wymogi prawne i formalne. Dlaczego warto korzystać z opracowanych standardów dostępności cyfrowej? Standardy dostępności cyfrowej wpływają na poprawę wizerunku. Ułatwienie dla użytkowników, aby mogli samodzielnie odczytywać treści widoczne na stronie W W W bez względu na ograniczenia. Pomoc osobom starszym, które ze względu na swój wiek potrzebują większego wsparcia w zrozumieniu treści. Wprowadzenie standardów dostępności cyfrowej pozwala na lepsze spostrzeganie strony jednostki przez roboty Google'a, co przekłada się na lepsze pozycjonowanie strony. Firma czy instytucja publiczna będzie spostrzegana jako nowoczesna, otwarta na nowe technologie. Finansowanie projektu.
Przedsięwzięcie pod nazwą Przemyślany System Informacyjny P S I realizowane jest w ramach projektu Razem Zmieniamy Przemyśl, finansowane ze środków zewnętrznych w osiemdziesięciu pięciu procentach pochodzących z Norweskiego Mechanizmu Finansowego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz w piętnastu procentach z budżetu państwa w ramach programu Rozwój Lokalny. Jak to działa? Integracja strony podmiotowej oraz Biuletynu Informacji Publicznej jednostki publicznej. Wyszukiwarka umożliwiająca jednoczesne przeszukiwanie treści strony internetowej oraz Biuletynu Informacji Publicznej. Wyszukiwanie treści tekstowych, nazw i opisów plików. Możliwość zapisu wersji roboczej strony. Możliwość podglądu treści przed publikacją. Moduł obsługi deklaracji dostępności. Formularz do budowania treści deklaracji dostępności zgodnej z wytycznymi prawnymi osobno dla strony, B I P oraz aplikacji mobilnej.